Bardzo konkretne. Czy gmina Żary musi być śmietnikiem dla miasta? Wiadomo, że wysypiska są coraz bardziej uciążliwe, a prawdopodobnie będzie jeszcze gorzej. Co należy z tym zrobić? Zaczyna pan Wiesław.
W sumie na przestrzeni iluś lat sytuacja się na tyle poprawiła, że u nas praktycznie większość posesji posiada pojemniki na śmieci. Ja tutaj wcześniej też wspomniałem o straży gminnej, gdyż bardzo często zdarza się, że te śmieci trafiają spoza naszej gminy i wtedy problem jest z ich usunięciem. Bardzo często ja sam praktycznie grzebiąc w śmieciach znajdowałem właścicieli tych śmieci, gdzie wtedy niezwłocznie sprawa trafiała na policję. Sytuacja jest w sumie jako tako opanowana, aczkolwiek no jest to dość złożone zjawisko z tego względu, że w nocy no, nikt nie jest w stanie upilnować, kto podrzuci takie śmieci. Ja tutaj myślę, że po prostu tutaj też taki musi...
Tak, tylko że bardziej konkretnie, bo chodzi tak, chodzi o wysypisko dla, tutaj mówię, problemy dla mieszkańców Kadłubi. W niedługim czasie powstanie zakład utylizacji odpadów w Marszowie. No to może być problem dla mieszkańców gminy.
Ale pan o którym problemie mówi?
No mówię, że o wysypisku na ulicy Żurawiej, bo skarżą się mieszkańcy, no, że jest to uciążliwe dla nich.
Od długiego czasu gmina tutaj w sumie walczyła, żeby powstała strefa oddzielająca, strefa zieleni oddzielająca to wysypisko od gminy. Wysypisko jest całkowicie na terenie miejskim. Kilkakrotnie było organizowane zebranie, gdzie przedstawiciele Urzędu Miasta w Kadłubi zjawiali się na zebraniu wiejskim, gdzie mieszkańcy bardzo silnie naciskali. Tam teraz były już po prostu podjęte kroki, gdzie miano nasadzić gęsto zadrzewienie, żeby po prostu te wysypisko tutaj oddzielić. Z drugiej strony na pewno jakbym został wójtem, chciałbym po prostu tutaj z władzami miasta ten temat jeszcze raz wrócić do niego, przedyskutować, razem pojechać, żeby na własne oczy zobaczyli, jaka tutaj jest uciążliwość z tej strony.
I to samo pytanie do pana Leszka.
Drodzy Państwo, przede wszystkim myślę, że trzeba było powiedzieć tak. Są ludzie, są śmieci, tak jak wszyscy wiemy. Od 1 stycznia wchodzi nowa ustawa, która mówi wyraźnie, że właścicielem śmieci będzie gmina. A jak wiecie, drodzy Państwo, jeżeli ktoś ma coś do sprzedania, to znajdzie się na pewno chętnych mnóstwo zakładów, które będą te śmieci chciały zabrać. W związku z tym przy podejmowaniu takiej decyzji na pewno jakbym został wójtem, będę się starał wyegzekwować na konkretnej firmie konkretne działania, żeby nie było tak, że obojętnie gdzie te śmieci są wywożone, tak jak dzisiaj mamy przykład, przykładem jest Grabin, gdzie śmietnisko było zamknięte i raptownie pojawiło się 500 ton śmieci. Nikt nie wie kto, nikt nie wie, jak to się tam stało. No ktoś w gminie wie na pewno, jak to się stało, że te śmieci się tam znalazły. No ale to może miało tak być, może po prostu, nie wiem, ktoś dostał pozwolenie na to, żeby to wywozić. Ja wiem jedno, przede wszystkim trzeba zrobić selekcję tych śmieci. Przy selekcji śmieci dostajemy dopłaty. Następna rzecz, zbiórka przedmiotów wielkogabarytowych, śmieci wielkogabarytowych. No to nie będzie leżało wszędzie, jeżeli będzie to za jakiś czas zabierane, wcale to nie musi być odwożone do Żar. Są firmy, tak jak mamy tutaj, które zabierają do Nowej Soli, także to nie jest tak, że gmina wiejska ma być tak jakby śmietnikiem, jeżeli chodzi o śmieci tworzone tu. Możemy zrobić tak, żeby problem miał ktoś inny za odpowiednią cenę, za odpowiednim utworzeniem odpowiedniego programu. Możemy swoją gminę, tutaj wiejską naszą Żary, wyczyścić przez pewien okres czasu ze śmieci. Nie mówię, że to będzie rok, czy będzie półtorej, bo jakby to było takie łatwe, to już by dawno to było zrobione. Natomiast jest możliwość na pewno tego zrobienia, tak jak mówię. Te śmieci nie muszą trafiać tu. Mogą trafiać do Marszowa, mogą trafiać gdzieś indziej. To w zależności od tego, kto ma później większe pieniążki. Dziękuję.
I na koniec takie może pytanie troszeczkę luźniejsze. Chcielibyśmy zapytać, czy wszystkie świetlice już w gminie zostały wyremontowane? I chcieliśmy zapytać, co będzie oczkiem w głowie wójta?
Nie. Moim oczkiem w głowie na pewno będą przede wszystkim mieszkańcy, bo bez tych mieszkańców nie można nic zrobić. Ja nie jestem człowiekiem, który ma siedzieć za biurkiem i zgodnie z literą prawa, że musi być zrobione tak czy tak. Nie, jeżeli jest grupa inicjatywna, czyli przyjdzie przedstawiciel takiej grupy, załóżmy z Mirostowic do nich i powie: panie wójcie, mamy prośbę, chcielibyśmy się z panem spotkać, bo mamy pomysł taki czy taki do zrobienia nawet remontu świetlicy. Jeżeli będzie to sensowne i mało tego, ta świetlica będzie wykorzystywana nie tylko od godziny załóżmy 16 do godziny 18, gdy są jakieś próby, czy gdy są spotkania, jeżeli chodzi o zespoły śpiewacze, ale ta świetlica ma żyć cały czas. Tutaj powinny być sekcje dla młodzieży, sekcje, które tak jakby napędzają po prostu młodzież. Napędzają po prostu młodzież tutaj, jeżeli chodzi o przyjście przede wszystkim. A nasze będzie, czyli moje zadanie będzie zrobić tak, żeby ta młodzież tu przyszła. Czyli nie na zasadzie takiej, że zrzucić wszystko na panie, które pracują załóżmy w świetlicach czy bibliotekach i ręce rozkładać, że no one sobie nie radzą. Jeżeli jest problem, to trzeba tym paniom pomóc. Te panie są, te panie chcą, te panie tutaj pracują. Natomiast myślę, że pomóc trzeba na zasadzie takiej, żeby założyć instruktorów odpowiednich grup tanecznych, czy grup jakichś sportowych, szachowych zatrudnić tutaj.
I wójt za to zapłaci.
No tak, bo to są mieszkańcy, mieszkańcy płacą podatki, no to Mają prawo korzystać z tego. Nie tak jak dzisiaj jest, że grupa mieszkańców Mirostowic przychodzi na świetlicę i musi za to płacić, za wynajem świetlicy. No to się mija z celem. No skoro jest mieszkaniec, skoro podatki odprowadza do gminy, to dlaczego ma za to płacić? Owszem, z zewnątrz ktoś chce na przykład przyjechać z Żar, czy tam, nie wiem, z Łyknicy, będziemy za to brali pieniążki. Natomiast na pewno świetlice nie będą płatne, jeżeli chodzi o mieszkańców. Tak samo i młodzież, jak i dorośli. To jest takim, czy sale sportowe. No przecież to jest dla mnie no, absurd, żeby chcemy mieć zdrową, sprawną młodzież, a zamykamy im drzwi, bo trzeba zapłacić 25 zł za godzinę ćwiczeń. Drodzy Państwo, 25 zł w porównaniu do później gimnastyki korekcyjnej, czy do zadań, które mają to dziecko wyprowadzić czy wyprostować, to jest maleńkie źdźbło, że tak powiem. To ja jako wójt wolę inwestować w młodzież, w profilaktykę, aniżeli później leczyć te osoby. Co się dzieje? Widzimy, jakie są programy nauczania. Były kiedyś 8 klas WF od pierwszej do ósmej klasy. Teraz mamy 1, 3, w zależności od tego, czy jest WF-ista, czy nie ma. I to dziecko może przez 3 lata nie mieć w ogóle WF-u. Dopiero później się ktoś obudzi, że 3 lata nie miał dzieciak WF-u, idzie do czwartej klasy i jest problem. Taka jest rzeczywistość, dlatego na pewno, jeżeli będę wójtem, nie będzie opłat dla mieszkańców za korzystanie, to jest ich, to jest dla nich, dla mieszkańców.
Powstaną też nowe etaty?
Etaty nie, etaty całkiem nie, natomiast pomoc dla, tak jak powiedziałem, dla pań, które są na przykład tutaj. I nie każdy musi się znać na odpowiedniej czy na każdym zadaniu. Nie etat, ale będę współpracował z Żarskim Domem Kultury, z Młodzieżowym Domem Kultury, są chętni ludzie do pracy. A wiem, bo akurat nie Młodzieżowy Dom Kultury jest pod moją, że tak powiem, pieczą. Także wiem, że chcą wychodzić do ludzi. Mało tego, Rada Powiatu nawet takie stanowisko zaproponowała, że muszą pracownicy Młodzieżowego Domu Kultury iść w teren, nie siedzieć w NDK, tylko iść w teren. I to robią. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. A co będzie oczkiem w głowie pana Wiesława Polita?
Tutaj w sumie kolega Leszek mówił o tym odpłatnym wynajmie świetlicy. Tutaj prawidłowo ta opłata była pobrana z tego względu, że nie wynajmował tego mieszkaniec naszej gminy, tylko wynajmowała to Gazeta Regionalna. I tutaj ta opłata w każdym przypadku by była pobierana.
Ale ja nie mówię o tym. Ja mówię ogólnie o zajęciach. Ja nie mówię o dzisiejszej debacie.
Jeżeli chodzi o zajęcia, to tutaj w ogóle chyba nikt nie mówił o tym, że na zajęcia, które by było dla młodzieży na przykład organizowane, że się tutaj by opłaty brały. To tutaj nawet w rachunek całkowicie nie wchodzi.
Sale gimnastyczne są opłacane.
Ale to jest kłamstwo! Bo Wędrawik musimy płacić, proszę pana, żeby tam wejść.
20...
Ja mówię o świetlicy wiejskiej, a nie o sali sportowej.
A to pan Leszek mówił też o salach sportowych.
Następnie jeszcze tutaj bym chciał, zanim co moim oczkiem w głowie by było, chciałem się ustosunkować tam do tych odpadów w Grabiku. Pana Norberta gnębiłem, jak przyszedł do mnie z zaproszeniem, bo mianowicie ukazał się artykuł około 3 miesięcy temu, że wysypisko jest tam nie wiadomo co, czy rekultywowane, czy odpad jest nawożony. I wtedy tak, z panem Norbertem nie byłem umówiony. Byłem umówiony w Starym Kiesielinie, bo wiozłem tam po prostu dzikie.
Ale pan chce, nie wiem, tłumaczy się pan, czy nie o co chodzi?
Nie, po prostu, nie tłumaczyć się, że po prostu nie nastąpiło drugi cykl tego artykułu, gdzie miałem stosowne tutaj analizy odnośnie tego odpadu oraz zezwolenie ze starostwa, że można tym odpadem tam zrekultywować wysypisko.
Nie rozumiem bardzo dobrze, tylko pytanie było, co będzie Pana oczkiem w głowie?
Ja tutaj się chciałem tylko ustosunkować do kolegi Leszka i że mam tutaj stosowne zezwolenia, a na te wysypiska było planowane, że ich rekultywacja 1 600 000 zł będzie kosztowała 4, a do tej pory nas tylko 10 tysięcy kosztowało. Kończę ten temat. Moim oczkiem będzie na pewno młodzież. Do tej pory w zasadzie nie było pomysłu, nie było dialogu, nie było tutaj rozmów z młodzieżą, żeby po prostu zagospodarować, żeby po prostu oni wiedzieli na przykład, że gmina ma dla nich jakiś pomysł, że jest otwarta dla nich na to, żeby po prostu mieli co robić. Chodzi tutaj na przykład szczególnie o takie okresy teraz jesienno-zimowe, gdzie praktycznie co pozostaje? Siedzieć w domu, a w lecie albo demolować na przykład przystanki autobusowe, albo znaki drogowe wyrywać. Myślę, że tutaj szczególnie powinniśmy w kierunku młodzieży taki duży ukłon zrobić.